Znajdujemy się w tej chwili na centralnej dyspozytorni stacji uzdatniania wody Szczekanica. Tutaj mamy zwizualizowany, oczywiście telewizja przemysłowa, każdy obiekt, czyli wszystkie studnie głębinowe mamy zwizualizowane. Mamy zwizualizowany cały teren wokół stacji uzdatniania wody, jak i obiekty wewnątrz, czyli hala maszyn, hala filtrów wewnątrz. Na monitorach mamy przedstawiony również system studni głębinowych, które wydobywają wodę, z pełną wizualizacją pracy danej studni, czyli z poborem prądu, z ilością wody, z pracą z częstotliwość pracy falowników, ciśnienia, jakie panują na studniach. Na środkowym monitorze jest to zwizualizowane. Oczywiście trzeci monitor, który jest za mną, pokazuje całą technologię uzdatniania wody. To, co wcześniej byliśmy, czyli napowietrzalnia, hala filtrów, hala maszyn. Oczywiście są jeszcze tutaj zwizualizowane poszczególne elementy typu dmuchawy, sprężarki, pompy płuczne. Mamy również zwizualizowany proces uzdatniania wody pod względem już fizykochemicznym, czyli monitorujemy zawartość żelaza i manganu w pomiarach online. Na bieżąco mierzymy i żelazo, mangan, pH, temperaturę i pozostałe parametry, które nam są niezbędne do prawidłowego funkcjonowania stacji uzdatniania wody.